Zacznijmy od tego, że Netflix nie jest znany z tego, że ma w swoim katalogu najlepsze filmy, jakie powstają. Netflix jest znany z tego, że ma bardzo duży katalog filmów. I ten katalog utrzymuje całkiem dobrą średnią. Powiedziałbym, że powyżej takiej przeciętnej. Ale to głównie dlatego, że na te kilka perełek, kilka hitów, które mają, jest tam mnóstwo, mnóstwo miernoty. Jeśli masz Netflixa, to pewnie nieraz zdarzyło ci się przeglądać i przeglądać i przeglądać ten katalog i nie móc na nic się zdecydować. Ale nie martw się, po to ja tu jestem. Wybrałem moim zdaniem dziesięć najciekawszych horrorów z katalogu Netflixa. Nie jestem w stanie oglądać wszystkich filmów, które wychodzą na rynek. Nawet nie jestem w stanie recenzować tych wszystkich, które oglądam. Jest tego po prostu za dużo. Ale widziałem tych filmów już tak dużo, że mogłem śmiało wziąć na warsztat to, co jest na Netflixie i polecić wam dziesięć, moim zdaniem, najlepszych horrorów, które znalazłem na Netflixie w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Każda lista dziesięciu najlepszych, piętnastu najlepszych, siedmiu najlepszych, jaką oglądacie, jest totalnie subiektywna. I tak samo ta. Nie brałem tego rankingu z Rotten Tomatoes, czy Filmwebu, czy I M D B. Ułożyłem wszystko stricte na podstawie moich wrażeń na temat tych filmów, które widziałem. I oczywiście nie widziałem wszystkich filmów w katalogu Netflixa. Aczkolwiek jak przeglądałem ten ich katalog, przygotowując się do tego nagrania, wydaje mi się, że to, co powinienem, to widziałem w większości. Nie przedłużając, jedziemy od miejsca dziesiątego. Na miejscu dziesiątym polecam wam horror As Above, So Below. I od razu wybaczcie, że posługuję się anglojęzycznymi tytułami, a będziecie musieli wygooglać. No i ponieważ nie mogę znaleźć ustawień języka w apce, chyba ich tu nie ma, więc będę dalej jechał z nazwami anglojęzycznymi. As Above, So Below. Nie jestem fanem ogólnie filmów z gatunku found footage. Po części jest to dlatego, że mimo wszystko są one, moim zdaniem, często zrobione kiepsko i bazują na bardzo prostych zabiegach, jumpscarach. I ich produkcja nie wymaga super rozbudowanego scenariusza, bo te zwykłe techniczne zabiegi służą do straszenia nas w tych filmach. No i dla mnie to nie jest wystarczająco ciekawe albo zaskakujące. Co nie zmienia faktu, że jak ktoś lubi jumpscary, to cała ta mm, dziedzina found footage jest bardzo fajnym horrorkiem na wieczór, żeby po ciemku obejrzeć i się po prostu przestraszyć. Natomiast As Above, So Below, nie będąc oczywiście filmem idealnym, wyróżnia się trochę w tej dziedzinie. Film opowiada historię pani archeolog Scarlett Marlowe, która całe swoje życie poświęciła na poszukiwanie e, magicznego MacGuffina tak zwanego. MacGuffin to taka pierdoła w filmie, która służy tylko po to, żeby popychać scenariusz dalej i de facto nie ma dla tego samego filmu większego znaczenia. No więc mamy ten gadżet w postaci jakiegoś tam kamienia filozoficznego. Ona bardzo chce go znaleźć i dowiaduje się, że hej, jest duża szansa, że znajduje się on w katakumbach pod Paryżem. A więc zbiera grupę śmiałków, którzy wraz z nią wyruszą na poszukiwania do katakumb i oczywiście dzieje się to, co zawsze się dzieje, kiedy jest found footage i ktoś schodzi do katakumb, jaskiń, Albo innych opuszczonych miejsc, w których przecież nic się nie może wydarzyć. To, co ten film wyróżnia, to wydaje mi się to, że jak na found footage jest faktycznie bardzo fajnie zrobiony i jest dobrze zagrany. Aktorzy naprawdę dali radę. Oprócz tego, że te elementy są na wyższym poziomie niż standardowo w tej kategorii filmów, no to mamy dalej fajne jumpscary, fajną atmosferę, można się naprawdę przestraszyć. I jeśli nie jesteśmy super wymagający, jeśli chodzi o scenariusz i potrafimy wrzucić to zawieszenie niedowierzania, to ten film naprawdę zapewni wam fajny wieczorny seans. Na miejscu dziewiątym thirty Days of Night, czyli trzydzieści dni nocy. W trzydziestu dniach nocy mamy przede wszystkim bardzo fajną obsadę, bo mamy Josha Hartnetta, mamy Melissę George, którą możecie kojarzyć z Triangle między innymi, którego recenzowałem jakiś czas temu, oraz mamy Danny'ego Hustona, który jest legendą kina a, klasy B i zawsze jest świetny w graniu no, czarnych charakterów. I podobnie jak w As Above So Below, także tutaj w trzydziestu dniach nocy, po polsku było. Film ten wyróżnia się tym, że jest po prostu bardzo dobrze zrealizowany. Mamy bardzo ładne zdjęcia, mamy bardzo fajną atmosferę i mamy bardzo dobrą grę aktorską. I nie jest to taki film o wampirach, yy, gdzie one są takie, wiecie, eleganckie, yy, błyszczą brokatem czy coś takiego. Jest krwawo, yy, jest napięcie, jest fajna akcja i chociaż zapadło trzydzieści dni nocy, to jakoś tak się zdarzyło, że w tym filmie przez trzydzieści dni jest pełnia księżyca i zasadniczo jest jasno, wszystko widać i jest spoko. Tylko wampiry mogą chodzić i cię polować i rozerwać cię na strzępy. Więc jeśli lubicie wampiry i survival horrory, to polecam zdecydowanie trzydzieści dni nocy. Znowu było po polsku. Na miejscu ósmym Amityville Horror z Ryanem Reynoldsem. Ryana Reynoldsa można lubić albo nie lubić, nie wiem, czy można być mu obojętnym, jest na tyle specyficzny, że zasadniczo zawsze gra siebie. I niektórzy lubią jego, w związku z czym to, że zawsze gra tą samą postać z tym samym poczuciem humoru, charakterem i tak dalej, im to nie przeszkadza albo wręcz pasuje, a innych może to odpychać po którymś razie, no bo dla mnie na przykład jest to męczące. Ale kiedyś Ryan Reynolds jeszcze starał się trochę bardziej i ma na swoim koncie kilka filmów, w których nie jest tak bardzo sobą jak w dzisiejszych produkcjach. Amityville Horror to historia opętania i szaleństwa. Co ciekawe, oparta jest na faktach. Nie pamiętam, w latach chyba trzydziestych czy czterdziestych w Stanach jakaś rodzinka wprowadziła się do domu i po dwudziestu ośmiu czy tam trzydziestu dniach uciekli stamtąd, mówiąc, że dom jest nawiedzony i nie mogą w nim przebywać. I jakaś pani napisała o tym książkę, a jak Hollywood ją przeczytał, to hej, jedziemy. Natomiast z jakichś tam powodów prawno-licencyjnych historia ta nie jest de facto niczyją własnością. Więc jak oglądacie Amityville Horror, stary film, nowy film, inny film, serial, to nie są one ze sobą połączone, nie są robione przez jedno studio, nie jest to franczyza, w związku z czym nie spodziewajcie się jakichś super powiązań między poszczególnymi filmami. Ten natomiast jest bardzo dobrze zrealizowany, jest fajnie zagrany, jest momentami straszny. Ryan Reynolds naprawdę daje w nim radę jak na... To głupio brzmi jak na siebie, no ale jak na siebie. I jest to idealny filmik na wieczorek horrorowy, kiedy po prostu chcecie się dobrze bawić i trochę przestraszyć. Miejsce siódme.
The Hunt. The Hunt chyba formalnie rzecz biorąc nie jest horrorem, ale ma dla mnie klimat takiego powiedzmy hostelu, czyli grupa bogatych nie wiadomo kogo porywa grupę biednych nie wiadomo kogo i się nad nimi znęca, w tym przypadku, jak można się domyślić po tytule, na nich polują. No i jest to też pomysł tak banalny, tak dziecinny, naiwny, głupi, nie wiem jak to powiedzieć, no po prostu też wałkowany milion razy, nieciekawy. Nie wiesz jak napisać scenariusz, to po prostu konfrontujesz ludzi ze sobą, niech ze sobą walczą, dobra, ty uciekaj i na tym będzie polegał film, spieprzaj. Ale w tym filmie mamy nie tylko Hilary Swank, ale też Betty Gilpin. Betty Gilpin niekoniecznie musicie znać, ma ona na swoim koncie kilka fajnych produkcji, ale raczej nie horrorowych, a już na pewno nie kina akcji. I Betty Gilpin w tym filmie daje super performance, jest mega przekonująca jako laska, z którą nie chcecie zadzierać i jeśli planujecie ją porwać, żeby na nią polować, to zastanówcie się jeszcze raz, bo to nie jest najlepszy pomysł. Film jest śmieszny, film jest brutalny, film ma dużo akcji, czyli bardzo dobra rozrywka. Miejsce siódme. I scenariusz ma pewne twisty, które moim zdaniem odświeżają ten klimat e, polowania na biednych ludzi przez tych bogatych ludzi e, i przyjemnie mi się go oglądało. Nie było tak, że wiedziałem od początku do końca, co się wydarzy i jak się skończy. No oprócz tego jest fajnie zagrany, jest akcja, jest komedia, wszystko to jest bardzo fajnie wyreżyserowane i ma fajny klimat. Postaci mają charaktery, więc dobra rozrywka na wieczorek horrorowy. Polecam. Na miejscu szóstym Quarantine z Jennifer Carpenter. Jennifer? Ma miała na imię Jennifer? Quarantine to kolejny found footage na mojej liście i trochę mnie to, mówiąc szczerze, zdziwiło, bo naprawdę no nie jestem fanem tej kategorii filmów, a jednak może trochę jestem. I tak jak w sumie jak się nad tym kurde zastanowię, to seria R E C też mi się podobała. Chyba muszę zrewidować swoje poglądy. A więc Quarantine jest remake'iem pierwszego Reka. Remake'iem, rebootem, adaptacją przez Amerykanów. Był taki okres w amerykańskim horrorze, gdzie nie mieli swoich pomysłów i robili remake'i japońskie, hiszpańskie i wszystkie inne, tylko nie swoje. I to jest jeden z tych filmów. I nie będę mówił, czy jest lepszy od hiszpańskiego Reka, czy nie, ale po prostu jest dobry. Jennifer Carpenter, którą możecie znać z Dextera, świetną rolę tam zagrała, daje radę także w tym filmie. A film opowiada o tym, jak dziennikarka wraz z operatorem kamery, którzy towarzyszą strażakom podczas jakiegoś tam wezwania, kręcąc reality show, wlatują do budynku mieszkalnego, gdzie zostali wezwani z jakiegoś powodu, nie pamiętam w sumie z jakiego powodu, ale zostają zaatakowani przez babcię, do której zostali wezwani i okazuje się, że kiedy ta akcja się dzieje, to cały budynek zostaje poddany kwarantannie. Więc w przeciwieństwie do e, sytuacji e, zombie czy innych tam infekcji i tego typu rzeczy, kiedy bohaterzy zamykają się w jakimś miejscu i próbują zamknąć te zombie na zewnątrz, żeby do nich się nie dostały, tutaj bohaterzy zostają zamknięci z tymi potworami w środku. Akcja fajna, można się przestraszyć. Mocny found footage, bo tutaj kamera się, pamiętam, trzęsła się jak hej hej, ale mm, warto. Miejsce piąte. Apostle. Apostoł.
To mogę przetłumaczyć łatwo. Apostoł to dosyć zagmatwana religijno-folkowo-historyczna historia o tym, jak główny bohater wyrusza na poszukiwanie swojej siostry, która została porwana dla okupu przez jakiś kult, okult, kult okultystyczny, okultystów? I trafia do nich na jakąś tam super dziwną, odizolowaną wyspę. Do miasteczka udaje mu się tam jakoś przedostać i dowiaduje się coraz więcej o tym, jak ten kult działa. I bardzo szybko dowiadujemy się, że ta wyspa generalnie nic na niej nie rośnie, jest beznadzieja i oni muszą składać krwawe ofiary jakiemuś bóstwu i kiedy to robią, to pełno jest w ogóle zboża i wszystko im rośnie, jest cudownie, a kiedy tego nie robią, to jest gorzej, w związku z czym, żeby mieć hajs na te zwierzęta do zabijania, czasem zdarza im się kogoś porwać dla okupu. I to wydaje się jest samo w sobie jakimś tam już plotem czy fajnym scenariuszem, ale sytuacja tam się komplikuje dużo bardziej i film naprawdę polecam, ma fajny klimat, piękne zdjęcia, dobrą muzykę, jest dobrze zagrany, ma kilka naprawdę mocnych scen i pamiętam, że po seansie byłem zaskoczony, że ten film, o którym zasadniczo praktycznie nic nie mówił, zrobił na mnie takie dobre wrażenie. Natomiast nie jest to taki film jak poprzedni, o którym rozmawiałem, gdzie jest po prostu fajna rozrywka, akcja się dzieje non-stop. Ten jest już zdecydowanie wolniejszy, e, bardziej trzeba wsiąknąć w tą atmosferę. E, scenariusz też bardziej trzyma się kupy, no bo nie jest to taki film akcji, jest to po prostu film grozy. Także miejcie to na uwadze przed seansem. Miejsce czwarte, The Ritual, rytuał Davida Brucknera. David Bruckner zawitał już na moim kanale przy okazji rebootu Hellraisera. Zawita też pewnie jeszcze nie raz, bo to naprawdę jest jeden, albo rośnie na jednego z najważniejszych reżyserów horroru tej ery. I Rytuał jest jednym z tych filmów, które, no, można powiedzieć, że umiejscowiły na mapie horroru i w ogóle mm, reżyserów. Rytuał opowiada o grupce znajomych, którzy po latach jakby ponownie chcą odświeżyć jakby te znajomości, tą, tą przyjaźń i postanawiają wyruszyć w góry na taką wycieczkę, wiecie, na kilka dni, namioty i tak dalej. No i wyruszają w te góry, to się dzieje w Skandynawii, i trafiają na okultystów, stare wierzenia wchodzą w grę i różne, no już nie będę zdradzał może szczegółów co jeszcze, ale jest krwawo, jest strasznie i jest trochę akcji. Jest to więc folk horror, natomiast nie jest on taki folk jak Apostoł, o którym opowiadałem wcześniej. Tutaj jest zupełnie inny klimat. Dalej specyficzny, w sensie fajny, ma swój klimat, ma swój charakter, ma bardzo ładne zdjęcia, efekty dźwiękowe też są super. I całkiem fajny mm, projekt głównego złego, głównej postaci złej, nie wiem jak to ująć w sumie, e, ale pamiętam, że bardzo dobrze się na tym filmie bawiłem, w tym <laughs> sensie, że był, było napięcie, był straszny, był fajnie zagrany e, i zdecydowanie mogę go polecić na e, seansik wieczorny. Miejsce trzecie. Blood Red Sky. Mówiłem o trzydziestu dniach nocy. Był to film o wampirach. Kino akcji zasadniczo, taki dosyć Prosty, hollywoodzki, wiecie. To nie to. To też jest opowieść o wampirach, nie jest prosta, nie jest hollywoodzka i nie jest to zwykły film akcji. Mówiąc szczerze, jest to jedno z najlepszych podejść do filmu o wampirach, jakie kojarzę w ostatnich latach. Nie było ich też tak dużo swoją drogą, ale ten na pewno wyróżnia się na tle innych wampirycznych opowieści. Wydaje mi się, że nie zdradzę dużo opowiadając o czym yy, zasadniczo jaki jest główny plot tego filmu. E, grupka terrorystów porywa samolot i na samolocie jest chora kobieta, która yy, bardzo ich prosi, żeby tego nie robili, oni nie słuchają, no i no i co? I później muszą sobie z wampirem poradzić. Twist jest taki, że główna bohaterka jest yy, w samolocie wraz ze swoją córką oraz samolot ma taką ścieżkę lotu, że prędzej czy później, jeśli będzie to się działo tak, jak terroryści tego chcą, yy, no wlecą we wschód słońca. Więc im zależy na tym, żeby dolecieć tam, gdzie chcą i przeżyć, a jej zależy na czymś zupełnie innym. Film jest bardzo krwawy, fajnie napisany, akcji ma też całkiem sporo, całkiem dobrej i ma zaskakujące zakończenie. Pamiętam, że byłem bardzo zaskoczony po seansie, pozytywnie w sensie, więc zdecydowanie go polecam, tylko y, przygotujcie się na to, że nie jest to kino amerykańskie, więc nie jest to ten typowy, można powiedzieć, dla Amerykanów sposób poprowadzony scenariusz czy, czy akcja. Jest tu kilka naprawdę fajnych zaskoczeń i nietypowo poprowadzonych scen. I fanom kina amerykańskiego może to przeszkadzać, ale wszystkim innym powinno się podobać. Polecam. Zbliżając się do miejsca pierwszego, mamy miejsce drugie i film, który pamiętam wstrząsnął mną w pewien sposób, kiedy go oglądałem milion lat temu, kiedy żyły dinozaury i on wtedy ujrzał światło dzienne. A Skeleton Key. The Skeleton Key opowiada historię głównej bohaterki granej przez Kate Hudson, która jest opiekunką osób starszych i zatrudnia się w takiej posiadłości, gdzie żona zajmuje się chorym mężem, tam po wylewie czy po, po czymś innym. No i kiedy zaczyna laseczka oczywiście tam szperać, czy dowiadywać się po prostu coraz więcej na temat tej rodziny i tego domu, to coraz to straszniejsze tajemnice wychodzą na światło dzienne. I w końcu dochodzi do konfrontacji między nią a mieszkańcami i to, jak ta akcja się toczy, na czym polega ta cała tajemnica, czy, czy scenariusz, a już w ogóle jak ten film się kończy, jest naprawdę czymś godnym polecenia i co ciekawe, film jest P G trzynaście. Więc nie spodziewajcie się jakiejś bardzo dużej ilości e, goru czy e, krwi. Natomiast wydaje mi się, że jak na film z takim ratingiem P G trzynaście jest całkiem tego mimo wszystko sporo. Jednak ten film polecam, ponieważ ma fajny scenariusz, e, jest dobrze zagrany i dobrze zrealizowany. Mimo wszystko Kate Hudson już wtedy była no, takim nazwiskiem, które w byle jakich filmach z byle jakim budżetem nie grała. Więc od strony technicznej tutaj zasadniczo wszystko się zgadza, do tego mamy fajny scenariusz, wszystko jest fajnie zagrane, wyreżyserowane, dobry film, polecam. A teraz miejsce pierwsze i trochę oszukam, bo muszę dać je ex aequo, natomiast Jest to część pierwsza i część druga A Quiet Place. A Quiet Place w katalogu Netflixa moim zdaniem absolutnie wyróżnia się na tle wszystkich innych horrorów, ponieważ jest to film, są to filmy, obie części, z bardzo dobrym scenariuszem, bardzo dobrymi aktorami, którzy robią świetną robotę, bardzo dobrze wyreżyserowane, z bardzo dobrym pomysłem, z bardzo dobrą muzyką i efektami specjalnymi. Wszystko w tych filmach się zgadza. A Quiet Place część pierwsza i druga to mm, historia rodziny w świecie postapokaliptycznym. E, nie pamiętam, czy to jakieś ufolutki, czy inne eksperymenty spowodowały, że, spowodowały, że po świecie chodzą potwory i zabijają wszystko, co wydaje z siebie dźwięk, jakikolwiek. W związku z czym wszyscy są bardzo cicho. No i mamy rodzinę, tam mąż, żona i trójka dzieci, jeśli dobrze pamiętam. I film zaczyna się tak, że e, na wskutek jakichś tam złych decyzji poszczególnych osób, najmłodszy członek tej rodziny, dzieciak, e, zabiera z miasta zabawkę, która z jakiegoś powodu ma w sobie baterie, które po x latach mimo wszystko są na chodzie. I kiedy wracają do swojego domu, po cichutku, w środku lasu dzieciak zaczyna się nią bawić, zabawka zaczyna wydawać dźwięki elektroniczne i dzieciak ginie. I rodzina musi z tym żyć dalej, dzieją się różne e, naprawdę ciekawe i hardkorowe rzeczy, jest bardzo dużo napięcia i bardzo fajny klimat w tym filmie. Jeśli więc chcecie film pełen napięcia, który może nie ma aż tak dużo akcji, ale ma świetny klimat, potrafi przestraszyć i potrafi tak przedstawić główne postaci, że się z nimi identyfikujecie w jakiś sposób i czujecie ich strach, jest jakby kibicujecie im, bardzo chcecie, żeby, nie wiem, przeżyli tą scenę, czy żeby im się udało, żeby dobiegli, whatever. Ten film potrafi to zrobić. Potrafi spowodować, że ta imersja w świat filmu będzie pełna. A to się rzadko zdarza, żeby film nie był jakąś yy, pokłosiem jakiejś franczyzy, miał oryginalny scenariusz, bardzo fajnie poprowadzony od A do Z, miał dobrą obsadę z dobrymi aktorami i realizacyjnie był w całości dobrze zrobiony. I na dodatek, znaczy w sumie w efekcie jeszcze to wszystko powoduje, że my potrafimy wejść w świat tego filmu, nic nas z niego nie wytrąca i w pełni czujemy te emocje, to napięcie, które tam się dzieje. Więc pierwsze miejsce w katalogu Netflixa na styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego otrzymują ode mnie A Quiet Place, część pierwsza i część druga. I to tyle z mojej subiektywnej listy najlepszych horrorów na Netflixie. Jeśli masz jakiś swój ulubiony film z katalogu Netflixa, o którym nie powiedziałem, daj znać, co to za film i pogadajmy o horrorach.